Jak Kościół powinien się zachowywać, czy też jak powinien rozpoznać swoje miejsce w zmieniającej się sytuacji społeczno-polityczno-ekonomicznej. Żyjemy bowiem w świecie coraz bardziej pluralistycznym i w tym pluralistycznym świecie jest wiele ofert. Kościół ze swoją ofertą, jaką jest wiara w Boga, w Jezusa Chrystusa, dla wielu ludzi jest ofertą jak każda inna. To nie jest już sytuacja monopolisty na rynku idei. I dlatego zastanawiam się, czy nie należałoby podpatrzeć przynajmniej, jak sobie radzą inni, to znaczy ci, którzy na tym rynku proponują swoje usługi, swoje towary, swoje idee, swoje pomysły. Czyli mówiąc krótko, czy niedobrze byłoby popatrzeć, jak działa marketing i być może zastosować przynajmniej niektóre mechanizmy marketingowe, które pozwolą nam się rozpoznać na nowo w nowej sytuacji.